Legia Warszawa chce tego letniego okna transferowego pozyskać Steve'a Kapuadiego. Sam piłkarz chce do Legii trafić, natomiast na ten ruch nie zgadza się obecny pracodawca obrońcy, a więc Wisła Płock. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce i zapraszam Was na odcinek transferowy, natomiast poświęcony jednej sprawie, a więc właśnie temu przejściu Steve'a Kapuadiego. Sprawa o tyle ciekawa, że zasługuje na dużą uwagę i na osobny odcinek. Zanim zaproszę Was na materiał, zachęcam oczywiście wszystkich do tego magicznego guzika o nazwie subskrybuj na dole. Pamiętajcie także o kciukach w górze pod materiałem, a teraz zaczynamy. Od czego by zacząć? Generalnie Steve Kapuadi jest bardzo uzdolnionym obrońcą, który ostatnie miesiące spędził w Wiśle Płock, no i generalnie na poziomie ekstraklasy prezentował się całkiem nieźle, no i jakby nie dziwi zainteresowanie jego osobą. Zwłaszcza, że przypomnijmy, nafciarze zostali zdegradowani z ekstraklasy, no i podobnie zresztą jak Dominik Furman, Jakub Rzeźniczak, Bartosz Śpiączka, Bartosz Wolski, który już strzela dla Radomiaka. Kapuadi ma Wisłę opuścić, co jest jakby całkowicie zrozumiałe, no bo wiadomo, że po spadku wielu zawodników szuka sobie nowego miejsca zatrudnienia, no i tak przynajmniej w teorii było w przypadku tego defensora. No i ten transfer, tak jakby już pomijając całą tą sprawę, do której zaraz przejdziemy, miałby tak zwane ręce i nogi, to znaczy tutaj w teorii wszystko w cudzysłowie by się zgadzało, no bo przecież mówimy o zawodniku, który się sprawdził na polskich boiskach, który chce po prostu Wisłę opuścić z uwagi na to, że po prostu chce występować w najwyższej klasie rozgrywkowej, ma określony potencjał, no i przede wszystkim Legia Warszawa sprzedała Majka Nawrockiego do Celticu Glasgow, no i też w świetle tych wszystkich transferów Legii Warszawa, jak zresztą widzicie na grafice, no ten transfer wyglądałby po prostu w porządku. Widać, że Kosta Runjaić nie szaleje, no i te transfery są bardzo przemyślane. Do klubu przyszli m.in. Elitim, Gual, Kun czy Pankow, a więc mówimy o zawodnikach no chyba już praktycznie do podstawowej jedenastki. Nie wiem, jakby było z Kapuadim, który jest bardzo zainteresowany przyjściem do stolicy. Rozmawiał już ponoć z samym trenerem Kostą Runjaićem, który nakreślił mu plan, no i jego rolę w nowym zespole. Natomiast problemem tutaj jest Wisła Płocka, więc klub, który obecnie jest pracodawcą Kapuadiego, który nie zgadza się na ten transfer. Natomiast dlaczego? Bardzo ciekawe kulisy, bardzo ciekawa sprawa, którą zdradza poniekąd dziennikarz Meczyków Tomasz Włodarczyk. Co ciekawe, kluby Legia Warszawa i Wisła Płock dwukrotnie już rozmawiały. Najpierw ta pierwotna oferta wynosiła mniej więcej 1 400 000 euro za Kapuadiego, więc myślę, że pieniądze dobre, zwłaszcza że pojawił się taki komunikat ze strony nafciarzy, że 1 000 000 euro to byłaby kwota zadowalająca. Wisły Płock, jak podaje Włodarczyk, później zaoferowano jeszcze większą kwotę, 100 tysięcy euro większą, a więc 1,5 miliona euro plus 20% od kolejnego transferu, plus ewentualne bonusy z uwagi na grę legionistów w przyszłym sezonie. Przypomnijmy, że wojskowi przecież mierzą się w walce o Ligę Konferencji Europy, a więc tutaj Kosta Runjaić no najpewniej z Legią awansuje do europejskich pucharów, no i z racji tego plus inne kwestie, ten ta kwota za Kapuadiego mogłaby być po prostu większa. Okazuje się jednak, że nafciarze nie chcą sprzedawać swojego piłkarza do Legii. No też wiadomo, że to nie jest konkurencja, przynajmniej na razie, no przecież Wisła Płock będzie grała na poziomie pierwszej ligi, natomiast Legia oczywiście na poziomie ekstraklasy. Ciekawą rzecz powiedział Dariusz Sztylka, a więc dyrektor sportowy Wisły Płock, który w rozmowie z Piotrem Kamienickim z TVP Sport podkreślił, że Kapuadi ma dłuższy kontrakt, to znaczy pierwotny komunikat i wydawałoby się, że ta umowa defensora obowiązuje do końca roku 2023, do grudnia 2023 roku, no bo tak zostały podpisane te dokumenty. Natomiast w wywiadzie właśnie dla TVP Sport dyrektor sportowy klubu mówi, że nowy kontrakt obowiązuje do 2025 roku, do czerwca 2025 z uwagi na pewne klauzury, które weszły w życie. No i to też jest ciekawy komunikat, no bo Tomasz Włodarczyk w swoim artykule podaje, że to nie jest do końca sprawdzone, to znaczy nie ma pewności, czy faktycznie taka klauzura obowiązywała i czy ona weszła w życie, no bo to też jest ważne, bo wiadomo, że jeśli Kapuadi miałby kontrakt z Wisłą jeszcze przez pół roku, czyli tak jak wydawało się od samego początku, no to byłby to teraz dla klubu z województwa mazowieckiego ostatni dzwonek na to, by sprzedać tego piłkarza, na którym Wisła może dużo zarobić i który, podkreślmy, nie grał jeszcze w Wiśle w tym sezonie, czyli jeszcze nieznane mu są boiska pierwszej ligi i te realia gry na zapleczu, no bo wydawało się, że będzie transfer, podobnie jak wspomniani zresztą wcześniej Wolski, Furman czy Rzeźniczak, no bo jakby to siłą rzeczy jest uzasadnione, że właściwie większość, czy właściwie część piłkarzy odchodzi po degradacji, natomiast w sprawie Kapuadiego no wygląda na to, że jest zupełnie inaczej. Sprawa związana z kontraktem to nie jest taka błahostka, no bo generalnie to jest mega poważna rzecz. Sam piłkarz, jak podaje Tomasz Włodarczyk, no jest zaniepokojony tą sprawą, mówiąc tak troszeczkę delikatnie, i chce zgłosić sprawę do FIFA, no bo klub blokuje mu transfer. Bardzo ciekawy zresztą transfer, no generalnie wielu zawodników chciałoby dołączyć do Legii czy innych czołowych klubów. Jakby nie generalizujmy, natomiast to wydaje się naturalne, że ktoś chce się rozwijać, iść po dobre pieniądze i przede wszystkim o perspektywę grania, być może w Europie, natomiast o najwyższe cele w lidze. No też jakby wróżeniem z fusów jest sprawa, czy Kapuadi ewentualnie byłby piłkarzem pierwszego wyboru i pierwszej jedenastki, natomiast myślę, że taki rozwój ciekawy, rozwój uzasadniony, natomiast no, na ten moment, jak się wydaje, niemożliwy, no bo Wisła Płock stawia, powiedziałbym, piłkarzowi blokadę, uniemożliwiając mu przejście do Warszawy, natomiast tak jak mówię, Kapuadi, jak podaje Tomasz Włodarczyk, chce podać sprawę do FIFA, no bo nie jest to rzecz normalna. Zresztą wcześniej, jak czytamy w artykule, była taka informacja, że zawarto dżentelmeńską umowę, że nie będzie Wisła Płock robiła problemów piłkarzowi, jeżeli ten chciałby odejść po sezonie do mocniejszego klubu. Druga sprawa rzecz jasna jest taka, że sam piłkarz chciałby, żeby Wisła Płock zarobiła, więc ten transfer gotówkowy, no wydaje się przynajmniej w teorii taką sytuacją win-win dla wszystkich stron, dla klubu, który pozyskuje No przecież Legia też zarobiła sporo na Majku Nawrockim, mówi się o kwocie 5 milionów euro, za jakie 22-latek zasilił szkocki Glasgow. No i wydałaby tutaj Legia w tym przypadku 1,5 miliona euro, także jeszcze sporo tych pieniędzy w kasie by zostało. Natomiast no nie wiem, czy to byłby taki transfer 1 do 1, no bo wiadomo, że troszeczkę inna charakterystyka grania. Natomiast Wisła Płock by zarobiłaby na zawodniku, który najpewniej za kilka miesięcy byłby do pozyskania za darmo. No i sam Kapuadi zdecydowanie chciałby w Legii grać, no i mierzyć się z wojskowymi o najwyższe cele. Portal Weszło podał także, że Kapuadi miał otrzymać jakąś ofertę z Włoch. Co prawda dyrektor Wisły Płock Dariusz Tylka nie podaje dokładnie, jaki to jest klub, natomiast wydaje się, że jakaś tam oferta jest. Pytanie, czy to jest jakby sprawa oficjalna, czy generalnie taka, powiedziałbym, medialna pogłoska, żeby tutaj wygładzić pewne kwestie, no i zrobić troszeczkę szumu medialnego wokół tej sprawy, no bo ona generalnie przyjemna nie jest, myślę, że dla wszystkich stron, no bo te ostatnie dni pokazują, że no i Wisła Płock ma problem, no i też Legia nie chce się pewnie długo szarpać. Dyrektor sportowy klubu Jacek Zieliński, jak podaje Tomasz Włodarczyk, też no jest bardzo konsekwentny, no i po tej drugiej przedłożonej ofercie nie chce za bardzo się siłować z Wisłą Płock, no bo czytaliśmy wcześniej, że Legia generalnie poszukuje środkowego obrońcy i wielu tych zawodników zdaje się być na radarze wicemistrzów Polski. Natomiast, jak podaje Tomasz Włodarczyk, sam piłkarz czuje się przedmiotowo, no i generalnie zależy mu na tym, żeby szybko tę sprawę rozwiązać. Na razie stoi ona w takim martwym punkcie, co jest zrozumiałe, bo jakby też rozumiem perspektywę zawodnika, no i generalnie chęć grania, a tak jak wspomniałem wcześniej, 3 kolejki pierwszej ligi już za nami, natomiast no ani minuty nie dostał Kapuadi pod, powiedziałbym, skrzydłami Marka Saganowskiego. No pytanie, jak to się zakończy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku Kapuadiego, który też no najpewniej w Wiśle Płock już nie zagra. Pytanie tylko, czy dołączy do Legii teraz, czy ta sprawa po prostu zostanie rozwiązana w tym sądzie FIFA, no bo wiadomo, że takie sprawy no muszą gdzieś tam znaleźć rozwiązanie, no i jeżeli kluby nie dojdą do porozumienia, no bo też te sprawy, powiedziałbym, negocjacyjno-prawne są po prostu trudne, no i trzeba będzie to właśnie rozwiązać z tej takiej strony, powiedziałbym, adwokackiej. Mam nadzieję, że po prostu Kapuadi dołączy do Legii, no bo jest to dobry piłkarz, a Legia potrzebuje też takiego obrońcy, który potrafi piłkę rozegrać. Niezłe to ostatnie miesiące, bardziej oczywiście jeżeli chodzi o rundę jesienną w wykonaniu Kapuadiego, no bo wiadomo, że nafciarze całą wiosnę wyglądali bladziutko, no i to właściwie cały skład, więc ciężko tutaj kogoś specjalnie wyróżnić. Natomiast wzorem Damiana Michalskiego, który opuścił Wisłę Płock no już dobry właściwie rok temu, no bo na początku tamtego sezonu myślę, że Kapuadi jest zdolnym piłkarzem, który może się jeszcze rozwijać, no i który gdzieś tam naprawdę ma duży potencjał na to, by stać się po prostu lepszym zawodnikiem w towarzystwie lepszych kolegów. Tak słowem zakończenia wyglądałoby też na to, że Legia zakończyła jakby już swoje, powiedziałbym, sprawy transferowe, zakończy je, jeżeli oczywiście Kapuadi do tego klubu dołączy, bądź któryś ze środkowych obrońców, no bo te wzmocnienia, które już przedstawiałem wcześniej, wydają się dobre na papierze, nie ma tutaj jakby takiego zawirowania transferowego, wszystkie te ruchy przychodzące są takie mocne i piłkarze wydają się już właściwie do grania. Oczywiście Legia opuściło kilku zawodników, jak chociażby Carlitos, no na wylocie wydaje się być Ihor Haratin, który nie został zgłoszony do rozgrywek Ekstraklasy przez Legię, a więc najpewniej też Ukrainiec Warszawa opuści, tylko szuka po prostu nowego pracodawcy. Natomiast myślę, że to wszystko jest płynne, to wszystko jest fajne. Kosta Runjaić jakby ten rok pierwszy przepracowany, no miał być jakby taką, powiedziałbym, czystką, czy takim powiedzmy okresem spokoju, gdzie to wszystko się jakby wyjaśni, no bo wiadomo, że nowy trener, więc nowe porządki muszą zapanować. Tymczasem zapanował taki fajny okres budowy, położenia, powiedziałbym, fundamentów pod ten przyszły sezon, no bo wielu wskazuje Legię jako takiego, powiedziałbym, faworyta na mistrza Polski w sezonie 2-3, 2-4. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. No z pewnością legioniści naprawdę wyglądają całkiem nieźle. No i taki klocek, trzymając się metafory jak Kapuadi, do obrony z pewnością byłby cennym elementem w tej całej układance. No i z pewnością, tak jak zresztą czytamy w artykule Meczyków, Kosta Runjaić, który jest entuzjastą transferu Kapuadiego, no miałby naprawdę fajnego piłkarza w talii, z którego pewnie by korzystał, zwłaszcza jeżeli Legia zakwalifikowałaby się do europejskich pucharów. Dzięki, tyle jeżeli chodzi o ten transfer, sprawę tę transferową, no i takie powiedziałem kulisy prawne, no bo to jest ciekawe i to jest chyba takie rzadkie w naszej, mimo wszystko, na naszej mimo wszystko polskiej scenie, natomiast jestem ciekaw, co wy uważacie, czy Kapuadi rzeczywiście miałby tam trafić i czy ten transfer miałby sens. W mojej opinii jakby ten ruch się broni, ma ręce i nogi i to jest generalnie ciekawa sprawa. Wiadomo, że tutaj pewnie no Wisła Płock może czuć się niezadowolona, natomiast z drugiej strony no i pieniądze by się zgadzały, no i myślę, że kwestia jakby odejścia zawodnika niekoniecznie do ligowego rywala, tylko poziom wyżej oczywiście na ekstraklasę też byłaby pewnie w jakimś stopniu do zaakceptowania. Na samym końcu oczywiście zachęcam wszystkich do kciuków w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.